O, zajebiście, znowu gram na farmhouse, okej, wystawimy się. No, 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 jejku, niewiele brakowało, fuck. Ja i ten mój brak cela dzisiaj, niestety. Fuck, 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 granaty, nie! Ktoś jeszcze, nie! Kurde, nie dość, że zrzucił kwiat, nie? To jeszcze wpieprzył mi się prosto do chałupy i mi, kurczę, zastrzelił, no. Do cholery jasnej, tak nie może być w Ameryce. Nie wiem, czy to jest, o fuck, o, ej, może, ej, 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 wyjdź mi z celownika, kretynie jeden, o fuck. Aaaa. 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 No nie! O, mam pistolet, zajebiście. Nie wiedziałem, nie wiedziałem. <laughs> O fuck. Dobra, to nie było zbyt dobre taktycznie, nieważne. Dzisiaj chcę się po prostu... Fuck. Dzisiaj chcę się po prostu dobrze zabawić, jeżeli chodzi o taki po prostu luźny gameplay i w ogóle... No dobra, cholera jasna, ale po prostu nie... Po prostu nie... Nieważne jak ma... Dobra, wiecie co to... Och, kurwa, co ja robię? Dlaczego do niego mierzę z celownika, kiedy jest tak blisko mnie, co? Okej, zajebiście, long range headshot, pójdziemy tędy. Ktoś tutaj będzie? Nie ma nikogo jeszcze póki co. Ha, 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 tutaj jest ziomek. Revenge, teraz ja sobie dobrze nawet rozegrałem to wszystko. A czy nie, może nie do końca, bo powiedzmy sobie szczerze, ja w te wszystkie strzelanki tak trochę ostatnio... No nie, słabo mi wychodzi, ale Skill 2 jest bardzo fajny. Nie grałem w to co prawda od momentu, w którym zainstalowałem sobie BFA trójkę. No bo cholera jasna, no wiecie, BF3, prawda? Cześć ziomek, co tam, co tam? Jak tam kampienie ci wychodzi? Nie wychodzi ci? No nic dziwnego. O, fuck! Aaaa! Czemu ja kurde przez cały czas... Nie, to jest przyzwyczajenie teraz z BFA 3. Dobra, Kruszakus, postaraj się robić troszeczkę częściej bez celownika. Tak jest zresztą fajniej. YOLO, YOLO mode, prawda? YOLO swag i w ogóle. Dobra. Nie powinienem do tych body shotów. Teraz spróbuję z tym pistoletem. O, spróbuję z pistoletem, będzie zabawnie. Tym czołgiem można jeździć? Chyba nie za bardzo. Okej, wejdziemy do chaty. Tak, ostatnio mi weszli na... <laughs> Zajebiście normalnie. Czekajcie, ma tu lodówkę? Ma, o, telewizor. Jest jakiś program ciekawy? No nic, niestety nic dzisiaj nie leci na TVN-ie. No nieważne, moi kochani. Ostatnio właśnie się strasznie jakoś tak, nie wiem, zakochałem w takich strzelankach bardziej realistycznych, dynamicznych i w ogóle... O, jo, wow, jaki quick zoom. <laughs> Muszę przyznać, że cholera jasna... No kurde, przestań w mojej karabinie... Kurwa mać. No ej, powiedzcie mi, że to nie jest wina mojej broni. To nie był mój cel. Tym razem mój cel mi się wydaje, że był całkiem dobry, tylko po prostu mój karabin zaczął zjeżdżać, no celownik zaczął zjeżdżać z głowy tego kolesia. To nie była moja wina, prawda? To wina celownika, nie moja. No w każdym razie ostatnio zakochałem się właśnie w takich gierkach. No i muszę wam przyznać, że to będzie chyba coraz częściej pojawiało się na moim kanale, jeżeli właśnie chodzi o typowe takie strzelanki, bardziej na zasadzie jest... No kurwa, serio? Serio? No wy ty, cholerny snajper. Jak ja tego nienawidzę. Fuck, tak po prostu mnie zastrzelić. Muszę przyznać, że takie gry będą się znacznie częściej pojawiać teraz na moim kanale. Jest jeszcze tak... O fuck, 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 oh fuck, cholera, już oberwałem, serio. Dobra, tutaj się wystawia delikatnie, ktoś tutaj pójdzie, podejdzie pod moją lufę? Chyba nie. Muszę przyznać, że naprawdę takie gry są bardzo, bardzo fajne i fajna odmiana, fajne urozmaicenie od... Fajne urozmaicenie od takich gier, w które zazwyczaj grałem do tej pory. O. Czyli BFH. Tylko i wyłącznie BFH. Okej, tutaj jest jakiś snajper. Gdzie jesteś, ziomek? Wystaw główkę, wystaw główkę pod moją dubeltówkę. No chyba tego nie zrobi. Czy moje życie się regeneruje? Czy to robi, czy to działa tak? Okej, czy ja mam jakąś apteczkę? Nie, o, mam granat! Mam granat! Dobra, rzucamy granat. Dobra, to chyba nie za bardzo wyszło. Nawet bardzo nie wyszło, dobra, nieważne. Jeszcze raz. <sighs> Kurwa mać. Okej, to było po prostu zlamienie z mojej strony. Całkowite zlamienie z mojej strony, ale nieważne. Mam to w dupie. Dobra, idziemy jeszcze raz. Bierzemy... Czekajcie. Nie, ja sobie przypiszę jakiegoś granata na trzeci przycisk myszy. To będzie lepsze wyjście chyba. Nieważne. Biorę granata. Gdzie ja to mam? Okej, tutaj. I... <laughs> Wybuch. A! O fuck! Nie! Nie! Kurwa! Akurat jak się przeładowywałem, no serio. Kurwa mać, ale spieprzyłem sprawę. Fuck! Kruszakus, ty lamo. Ty cholerna lamo. Dobra, nieważne. I idziemy. Wiecie co, pójdę im zrobić jeszcze raz wejście na chatę. Na czwórce jest granat. Dobra, mamy granat wyjęty. Przygotowany już na wszelką ewentualność. Rzucimy go zaraz im pod nóżki. Podejdziemy tylko od tyłu. No gdzie oni wszyscy poszli? Gdzie oni wszyscy poszedli? Dobra, rzucamy tutaj do... No kurde, nie... No spudłowałem serio. Fuck, jeszcze raz. Jeszcze jeden gra... O, <laughs> udało się zajebiście. Wiecie co, wybaczcie, że jestem dzisiaj troszeczkę mało wygadany, ale po prostu niedawno temu wstałem i z samego rana, z racji tego, że wczorajszy wieczór nagrywania troszeczkę nie wyszedł, to postanowiłem, że no nadrobię zaległości i szybko coś nagram. Akurat nie miałem... A czy nie, no chciałem nagrać BFH, ale skończyło się na tym, że wchodzę do jakiegoś serwera, jakiś aimbotter, potem wchodzę do innego, jakiś śmierdzący Polaczek przez cały czas mnie zabijał, spawnrapowali mnie, jeszcze puszczał mi jakieś emotki, myślał, że jest fajny, koleś nazywa się jakiś Seweryn czy coś w tym stylu. No i się po prostu wkurwiłem, stwierdziłem, że nie będę w takim razie grał w takie ścierwo. Wyszedłem i BF3 uznałem, że zbyt często się pojawiało na moim kanale. No to w takim razie dzisiaj mamy Skilla 2 Special Force. Ja jestem też bardzo special i zaraz w bardzo specjalny sposób kolesia zabiję. Yeah. Jaki w ogóle mam wynik? 7... Kurwa. Złym jest chyba zły czas na to, żeby sprawdzać swój wynik. W każdym razie 17 na 8. No to nie najgorzej. Postanowiłem, że pogram sobie w Skilla 2. No bo gra jest w sumie darmowa. Darmowa jest fajna, wiadomo, wszyscy wiemy o tym. Okej, coś się tutaj...
No, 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 no. Och, ja pierdzielę, ja i ten mój brak cela, ja i ten mój brak skilla. Brak skilla w skillu. Okej, tutaj nikogo nie ma, ale tutaj ktoś się kampi. Oh yeah, quick zoom. <laughs> I no, gra jest darmowa. Także każdy, kto ma ochotę w nią pograć, może to zrobić. I bardzo polecam, gorąco polecam, bo jest naprawdę zajebi... No co ja robię? Ej, to jest po prostu przyzwyczajenie jakieś. Po cholerę ja robię te quickscope'y. Bez sensu kompletnie. Fuck, jak spieprzyłem sprawę. Uff. No i też niestety dzisiaj muszę wam przyznać szczerze, że mój flow, jeżeli chodzi o nagrywanie, o takie ogólne granie, mówienie i tym podobne, jest troszeczkę gorszy. No nie wiem, coś od paru dni ewidentnie nie potrafię złapać rytmu. Kompletnie nic mi nie idzie. O fuck. Wycofujemy się, szybko. What the fuck, dobra. Jest, wygraliśmy, zajebiście, nie? To mi się podoba, to mi się, kurczę, naprawdę podoba. No to w takim razie zaraz dokończymy małą pogadankę w następnej rundzie, czekajcie tylko. Okej, ochłonę. Cholera, no nie mogłem z powrotem dołączyć na tamten serwer, nie wiem, co się w ogóle działo, wytyfy, no bao, bao, pociśnięto mnie w kak... O, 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 no, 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 Kruszakus, no wytyfy! Serio, ej, co się dzieje z moimi... Co jest znowu grane? No do kurwy nędzy, no. Fuck! Fuck. Dobra, cover me reloading, no daj, czy się ruszysz, kolego? Ja chcę stąd wyjść, ja chcę stąd wyjść, fuck. Kurde, nie da się chyba. Dobra, pójdziemy tędy, pójdziemy tędy. No nieważne, w każdym razie wracając do tematu. Ostatnio naprawdę czuję, że mój taki flow, jeżeli chodzi o komentowanie, delikatnie się pogarsza. Kruszaku, skoncentruj się. Okej. Okay. <laughs> Dwa headshoty, zajebiście. Da się coś tutaj stworzyć fajnego? Delikatnie się pogarsza, także no nie wiem, podejrzewam, że będę robił sobie na najbliższy czas. Wow, ładnie. Uuu, jakie wejście od tyłu. <laughs> Same headshoty, multikill. <laughs> O kurde, zajebiście, normalnie killstreak jakich mało. Bao, bao, cisnę każdego w kakao. Revenge jeszcze. <laughs> Level up! O, jeszcze mi koleś pomógł od tyłu. Kurde, zajebiście. Można na moich ziomków liczyć, prawda? O fuck! To był mało taktyczny odwrót. No nieważne, delikatnie ostatnio tak czuję, że mój flow, jeżeli chodzi o komentowanie, się pogarsza. No i myślałem, że cholera, jeżeli tak to ma wyglądać dalej, no to trzeba zrobić sobie malutkie, malutko przerw. Dlaczego mi mój celownik się nie chce powiększyć? No do cholery. Dobra, czekajcie. Tutaj jest ziomek? Nie, nie ma go. Trzeba sobie zrobić malutką przerwę w nagrywaniu. Także podejrzewam, że zrobię sobie taki troszeczkę... O, wow. Zrobię sobie troszeczkę wolnego właśnie od nagrywania i w międzyczasie popracuję nad jakimiś projektami. Myślałem o jakichś quizach, jakichś takich innych duperelach. Kurde, jakie normalnie headshoty na mnie walą. Bach! Tak po prostu, tak? Tych kurde hakerze pieprzone. Ostatnio też mi jakiś koleś to przez cały czas zrobił, to mi się nie podoba. Kurde, masz kurwa revenge, masz kurwa teabaga szmato jedna.
Kurna, nienawidzę takich ludzi. Nienawidzę snajperów. Oni te cholerne... Fuck! No kurna! No co on miał za broń? No wytwy! Dobra, jak to wszystko wyglądało? Aha, uuu. Dobra, to był jakiś lag z mojej strony. Ja myślałem, że po prostu wziął mi headshota ten z bliska wpakował. To byłoby mało fajne. A czekajcie, pod czwórką jest granat. To w takim razie ja zrobię tak. Pójdę tędy, rzucę jednego granata tutaj. Drugiego granata rzucę tu. I o fuck! Ja akurat tutaj jest... Kurde, dwóch kolesi, dobra, jeszcze trzeci. O, wszyscy zabici! Ej, dlaczego double kill? Miało być trzy po... No, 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 no. Od razu lepiej. O, tutaj jakiś ziomeczek, jeszcze kolejny. O fuck! Nie wiem do którego... Nawet nie wiedziałem, do którego strzelać. Dobra, nieważne. Jaki jest mój wynik? 13 na 5. Uuu, to mi się podoba. Ja powiem wam szczerze, że gra jest tak zajebista, jest tak O. Ta gra jest tak fajnie odstresowująca, że... O. Double kill! Yeah! Double kill! O, czekajcie, czy ja dorzucę do niego z tego granata? Czy ja dorzucę? No chyba nie. Nieważne, dobra. Ta gra mnie tak zajebiście odstresowuje. Nie, no, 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 padasz, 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 zajebiście, zajebiście pada. Super, o fuck. Dobra, czekajcie. Tutaj jest jeden ziomeczek. No dalej, no pada, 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 pada. No kurde, ziomek. No kurde, serio. Dostałem jakąś asystę chociaż? Chyba nie, no dobra, nieważne. Już wygraliśmy? Tak szybko? No dobra, wiecie co? <sighs> Tyle z mojego stresowywania się. No nic. Dobra, moi kochani, no kurwa, ten klawisz od nagrywania jest zaraz chyba około klawisza, który uruchamia czat i niestety kończy się to zawsze tym, że mam otwarty czat. Nie podoba mi się to. Okej, pójdziemy sobie tędy. Ja chciałem tylko wam jeszcze powiedzieć, że jak już sobie zrobię tę przerwę, jak już wrócą mi siły do nagrywania, jak wróci mi wena, to postaram się regularnie nagrywać jakieś ciekawe komentarze. Bo ostatnio tak troszeczkę z tym jest cienko. A czy nie, no po prostu teraz mam takie wrażenie, że delikatnie się wypaliłem, wystrzelałem, ani mi aimy nie ani nie mam aima, prawda, tego aima, tak jak mówi Kapek, prawda, przez wykrzyknik i zamiast a i zamiast tego A można jeszcze czwórkę wstawić, żeby było jeszcze bardziej pokemonowato. Po prostu czuję, że nie mam tej weny jakoś, nie mam tej pary, tego wykurwu w sobie. Trzeba to odzyskać i to jest tak troszeczkę jak z trenowaniem, jak na przykład jak na przykład roztrenujecie swoje mięśnie, prawda, macie zakwasy i tak dalej i wasza energia jest taka troszeczkę obniżona, no to trzeba zrobić taki okres regeneracyjny. Mi się wydaje, że taki okres regeneracyjny właśnie przyszedł czas na taki okres regeneracyjny od nagrywania. Czekajcie, wiecie co, wezmę tam, może wrzucę granata. Czy trafię w okienko? Chyba tak, chyba trafiłem. Będzie jakiś kill? Nie, nie było ani jednego, trudno.
Także jak tylko wrócę z tej przerwy malutkiej, którą sobie teraz będę robił, to obiecuję wam, że... No kurna, co ma za broń? Do cholery jasnej. Jak tylko wrócę z tej przerwy, to naprawdę obiecuję wam, że będzie z mojej strony znacznie fajniej, jeżeli chodzi o komentarze. A póki co to ja się już z wami będę żegnał i mam nadzieję, że komentarzyk bardzo się wam spodobał, pomimo tego, że jestem troszeczkę nie w formie. I cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!